Dzień dobry, z tej strony Rafał Sato, witam Państwa bardzo serdecznie na porannym przeglądzie rynku. Tak jak zawsze zaczynamy od omówienia sentymentu wobec ryzyka. No i patrząc, jak wyglądają ostatnie godziny, to widać, iż na głównych parkietach dominuje czerwień i ucieczka od ryzykownych aktywów. Wczorajsza sesja na Wall Street zakończyła się głębokimi spadkami. Patrząc na notowania kontraktów terminowych na amerykańskie indeksy, te pogłębiły wczorajsze minima, aczkolwiek jeśli chodzi o pierwszą godzinę handlu na Starym Kontynencie, widać, iż indeksy próbują odbijać w przypadku S&P 500 od wsparcia zlokalizowanego w okolicy 4500 punktów. Jeśli chodzi o główny indeks niemieckiej giełdy, widać, że tutaj notowania próbują wrócić w okolice 15 800 punktów. To jest poziom, który może w tym momencie stanowić pewien opór, podczas gdy na przestrzeni ostatnich 3 tygodni dla notowań był on wsparciem. Jeśli chodzi o przyczyny obecnego stanu rzeczy na rynku akcyjnym, no to obecne spadki motywowane są obawami o działania banków centralnych, bo gdy popatrzymy na ropę, no ta wczoraj znalazła się na nowych siedmioletnich szczytach, dzisiaj te zostały poprawione. Jeśli chodzi o informacje, które wspierały notowanie, no to przede wszystkim wybuch rurociągu z Iraku do Turcji. Te informacje wczoraj podbiły notowanie, ale dzisiaj pojawiły się już doniesienia, iż ten przepływ zostanie wznowiony w normalnej ilości, aczkolwiek sentyment wobec czarnego złota pozostaje cały czas bardzo dobry. Na rynku utrzymuje się deficyt, pojawiają się coraz częściej prognozy, że ten przedłużający się deficyt ze względu na problemy w podaży i cały czas wstrzymywaną przez kartel OPEC produkcję przy relatywnie wysokim popycie mimo rozprzestrzeniania się wariantu Omikron będzie skutkowało, że jeszcze ten deficyt, spadek zapasów będą postępować i w konsekwencji tego możemy widzieć dalszą wędrówkę w kierunku $100 za baryłkę. Tego boi się rynek. Jeśli by tak było, to skutkowałoby tym, że inflacja bardzo wysoka na wieloletnich ekstremach utrzymywałaby się przez dłuższy czas, a to z kolei zachęcałoby banki centralne do podwyżek stóp procentowych jeszcze bardziej agresywnych. W przypadku Fedu oznaczałoby to więcej niż jedną podwyżkę na kwartał. No pytanie, czy jest to prawdopodobny scenariusz. Dzisiaj rano poznaliśmy dane o inflacji w Wielkiej Brytanii. Tutaj odczyt okazał się najwyższy od 3 dekad, ale Bank Anglii sugerował jeszcze w grudniu, iż szczyt inflacji dopiero nastąpi na przełomie pierwszego i drugiego kwartału, czyli tutaj ta presja będzie się jeszcze nasilać w kolejnych miesiącach. Dane o inflacji za grudzień były jednak wyższe od oczekiwań i to sugeruje, że szczyt inflacji może być wyżej, a zatem Bank Anglii tutaj będzie niedługo zapewne dalej podnosił stopy procentowe. No i więcej na ten temat może powiedzieć dzisiaj szef Banku Anglii, który będzie miał okazję wypowiedzieć się na temat terminu kolejnej podwyżki stóp. Póki co para GBP USD pozostaje stabilna w okolicy 1,36. Jeśli jesteśmy przy inflacji i bankach centralnych, no to dzisiaj w kalendarium też należałoby zwrócić uwagę na dane o kanadyjskiej inflacji, która jeśli również zaskoczy po wyższej stronie, będzie nasilała presję na tamtejsze władze monetarne i szybkie podwyżki stóp procentowych. Mimo tego globalnego trendu na szybsze zacieśnianie polityki monetarnej, relatywnie stabilne pozostaje złoto. Widzimy, iż notowania pozostają w przedziale 1810-1820, konsolidacja trend boczny i patrząc na to, jak wyglądają oczekiwania na podwyżki stóp, można by oczekiwać czegoś więcej. No pytanie, czy co może zdynamizować sytuację na rynku złota? Z jednej strony pamiętajmy o tym, że oczekiwania na podwyżki stóp oczywiście ciążą cenom żółtego metalu, aczkolwiek wysoka inflacja to oczywiście jest elementem sprzyjającym i te dwie siły w tym momencie się znoszą, no i wskutek tego widzimy cały czas konsolidację w okolicy 1800 dolarów za jedną uncję. Złoty w tym środowisku pozostaje relatywnie stabilny, bo choć dolar zyskuje na wartości, wczoraj widzieliśmy niewielkie odbicie, no to jednak oczekiwania na globalną normalizację polityki monetarnej również dotyczą Polski. Jeśli ceny paliw będą wysokie, zapewne Rada Polityki Pieniężnej będzie kontynuowała agresywne podwyżki stóp procentowych, no i to oczywiście jest nawet silniejszy argument za złotym, zatem nie można wykluczać, że tutaj euro PLN będzie dalej podążał w kierunku 4,50 zł i może nawet pogłębić te minima po raz ostatni widziane we wrześniu ubiegłego roku. Jeśli chodzi o sytuację na rynku akcyjnym, no to oczywiście oczekiwania na bardziej agresywne podwyżki stóp to jest jeden element. Jeśli chodzi o drugi, to oczywiście trwający sezon wyników. Wczoraj rezultaty działalności Goldman Sachs nie poprawiły nastrojów, delikatnie powiedziawszy, były rozczarowujące. Dzisiaj poznamy Bank of America czy Morgan Stanley, również Procter & Gamble. Zatem no pytanie, czy ten niepokój związany z wysokimi cenami ropy, obawami o inflację, o bardziej agresywne podwyżki stóp procentowych, no będzie będzie w stanie załagodzić trwający sezon wyników. No jak na razie te rezultaty nie prezentują się dobrze i stąd wzrost awersji do ryzyka, no ale ta sytuacja jak najbardziej może tutaj się zmienić i no, również sytuacja na rynku akcyjnym poprawić, jeśli te wyniki okażą się bardziej obiecujące. To wszystko, co na dzisiaj dla Państwa przygotowałem. Bardzo serdecznie dziękuję. Ze swojej strony zapraszam na kolejne spotkanie. Pozdrawiam i do usłyszenia.